Serdecznie na konferencji prasowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Dla mnie ostatnio czekają.
Dzisiaj poruszymy kolejny temat programowy. Ja się bardzo cieszę, że te programy powstają. Tym bardziej, że jeśli chodzi o ten program, jestem współtwórcą tego programu. On jest dla mnie bardzo ważny, bo tym będę się chciał zajmować w przyszłej kadencji Sejmu. Innowacyjność, informatyzacja, program pod nazwą Zmiana Polska Cyfrowa, Cyfrowa Polska 2011-2015. To program, który zaprezentowaliśmy na ostatniej konferencji programowej we Wrocławiu. Bardzo udanej, bardzo ciekawej w przekaz, ale także przekaz merytoryczny. Program jest kilkunasto, kilkudziesięcio nawet stronnicowy, można powiedzieć. 20 stron dokładnie ma. Powiem tak, Zmiana Cyfrowa Polska 2011-2015 opiera się na trzech podstawowych filarach. Innowacyjność, informatyzacja i społeczeństwo informacyjne, o którym też bardzo mocno mówimy. Program Zmiana jest, co najważniejsze, dla nas jest projektem otwartym. Czekamy zatem na informacje od internautów zwrotną do tego, żebyśmy rozpoczęli konsultacje. Wiemy, że premier Tusk już kilka razy wpadał bezpośrednio w konflikt z internautami, których chciał karać, których chciał banować, których chciał wpisywać w rejestry stron zakazanych. My mówimy, nie tędy droga, trzeba dyskusji, trzeba dialogu, ale trzeba także wysłuchać specjalistów z danych dziedzin. Także uznajemy, że zmiana jest tym procesem takim mocno dynamicznym, który będzie kreowany w całości. Niemniej przygotowaliśmy pewien plan działania i ten plan działania, można powiedzieć, jest konkretny, jeśli chodzi o właśnie punkty programowe. Nie będę Państwu jakby proponował wejścia i streszczenia wstępu do programu. Mają Państwo go na pendrive'ach dzisiaj. Diagnoza też nie jest ważna, ale ważne jest to, co jest w planie na 100 dni, na pierwszy rok i na 4 lata. W ciągu pierwszych 100 dni Sojusz Lewicy Demokratycznej chce zrobić kilka konkretnych i szybkich kroków, które mają zmienić funkcjonowanie informatyzacji w Polsce i także zmienić funkcjonowanie tematu innowacji. Taka podstawowa zmiana to zmiana dotycząca funkcjonowania Ministerstwa dotyczącego informatyzacji i telekomunikacji. Chcemy utworzenia Urzędu do Spraw Nauki, Informatyzacji i Telekomunikacji, w skrócie UNIT.
To zmiana wymuszona tym, że teraz niestety mamy sytuację następującą. Wszelkiego rodzaju działy związane właśnie z informatyzacją, z nowoczesnymi technologiami, działy związane na przykład z podpisem elektronicznym. Podpis elektroniczny jest w Ministerstwie Gospodarki. Informatyzacja, część tej informatyzacji jest w MSWiA. To jest chore i to jest złe dla spójności funkcjonowania właśnie tych działań. To mówią specjaliści, to mówią osoby, które są zaangażowane w ten proces informatyzacji. Z nami pracował nad programem m.in. Wojciech Szewko, twórca w Polsce pojęcia informatyzacja. Człowiek, który w latach 2001-2005 odpowiadał za, był pierwszym takim ministrem do spraw informatyzacji w Polsce. Więc to są jakby głosy płynące od specjalistów. Utworzenie tego Urzędu do Spraw Nauki, Informatyzacji i Telekomunikacji to klucz, żeby skupić te działania w jednym miejscu i żeby były prawidłowo koordynowane. Co ważne, musimy dokonać poważnego przeglądu w tych pierwszych 100 dniach, przeglądu systemów informatycznych administracji rządowej. Z tym jest naprawdę źle. To mówią sami urzędnicy, to mówią poszczególne ministerstwa. Chcemy też dokonać bardzo szybko ogólnopolskiego spisu szerokopasmowych sieci teleinformatycznych. Przygotowanie tego spisu ma służyć budowie infostrad. Dostęp o przepustowości do internetu minimum 100 megabitów na sekundę w każdej polskiej gminie to jest dla nas klucz priorytetowy w ciągu 4 lat. Ale musimy zacząć od analizy. Proszę sobie wyobrazić, że rząd kopiuje do tej pory, kopiuje mapki zasięgu dostępu do internetu z 2002 roku. Te mapki są na bieżąco kopiowane. A na czym się rząd opiera? Na tym, że mamy dostęp do sieci komórkowych. Czyli dochodzi do tego, że rząd myśli w taki sposób, jeżeli ktoś ma dostęp do komórki, to znaczy, że ma dostęp do internetu. Dobrze wiemy, że tak nie jest, jeśli chodzi o przepustowość, jeśli chodzi o możliwość funkcjonowania w sieci. I niestety te mapki są kopiowane, bo nikt nie dokonał takiego rzetelnego spisu tych szerokopasmowych sieci. Chcemy też przeprowadzić ogólnopolskie badania dotyczące wykluczenia cyfrowego. Wykluczenie cyfrowe to pojęcie, które pojawiło się już w społeczeństwach Europy Zachodniej, ale tam są specjalne programy do walki z tym wykluczeniem. U nas takiego programu po prostu nie ma. Mamy też zamiar przygotować projekt zmian ustawy o informacji publicznej i rozporządzeń regulujących obowiązek publikacji informacji publicznej. Nie wiemy tak naprawdę do tej pory, kto musi co publikować, jak można też wykorzystywać informacje urzędowe. Ja żałuję na przykład, że strony urzędowe urzędów na przykład miejskich również nie są dostępne na licencjach, na otwartych licencjach. Można by je było wtedy kopiować, można by było wrzucać do sieci przekazy, które są pokazywane na tych stronach. To usprawniłoby funkcjonowanie także na przykład portali informacyjnych.
Dokonamy też przeglądu stron IT administracji rządowej pod kątem ich społecznej użyteczności. Takim przykładem jest ePUAP, który jest kompletnym niewypałem, jeśli chodzi o system. Nie wiadomo, co na tej stronie można do końca załatwić, nie ma spójnej odpowiedzi, a proszę spróbować coś załatwić i zobaczyć, co można za pomocą ePUAP-u załatwić w Gnieźnie. To jest taki test, można sobie zrobić. Niestety bardzo mało. Niewiele. Jeśli chodzi o te 100 dni pierwsze, to przedstawimy kluczowe założenia dotyczące ustawy o ochronie prywatności, wolności słowa oraz budowy społeczeństwa obywatelskiego. I tutaj będziemy za otwartością internetu, nie za zamykaniem internetu dla internautów, nie za ściganiem nie wiadomo jakich internautów za robienie na przykład stron z uśmiechem, na przykład o prezydencie. To nie tędy droga, żeby MSWiA wchodziło o godzinie 6 rano do internauty i mówiło mu, co ma robić.
No bo może być.